Jak tutaj Magda powiedziała, tytuł naszego spaceru jest Co by było gdyby, bo tutaj znajdujemy się na terenie osiedla Gołębiów jeden i nie wiem, czy Państwo sobie zdajecie, zdajecie sprawę, ale tutaj z tym miejscem właśnie, gdzie jest to osiedle Gołębiów numer Gołębiów pierwszy, Gołębiów drugi, osiedle akademickie przed wojną były związane no bardzo takie dalekosiężne pla- plany rozwoju Radomia jako, no można powiedzieć, ośrodka przemysłu motoryzacyjnego w Polsce. Ale zanim, zanim do tego przejdziemy, tak jak powiedziałem, znajdujemy się na terenie osiedla Gołębiów pierwszy. To osiedle, jak zaczęto je budować, no pierwsze plany były w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku i Radomski Inwestprojekt no, opracował koncepcję architektoniczną i urbanistyczną pod, no, pod deską kreślarską, można powiedzieć, dwojga architektów radomskich, pani Leszka Fischera i pani Ewy Majorek, tak przypomniało mi się. I pierwsze te bloki tutaj na tym osiedlu zaczęto wznosić w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku i osiedlu nadano imię trzydziestolecia P R L. Oczywiście po roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym tę nazwę zmieniono na Gołębiów jeden. Samo osiedle znajduje się na gruntach dawnej wsi podradomskiej Gołębiów Wójtostwo. To była wieś, która należała, można powiedzieć, do, do takiego majątku każdorazowego wójta Radomia, bo Radom, jak był lokowanym miastem w piętnastym, czternastym wieku, potem w piętnastym, miał wójta dziedzicznego i tutaj, tutaj był folwark właśnie na Gołębiowie, gdzie wójt, prawda, miał swoich chłopów pańszczyźnianych, którzy obrabiali mu jego pola. Grunty tej wsi, a czyli ten majątek wójtowski w tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku został przejęty przez Skarb Państwa, a w tym wypadku tego Królestwa Autonomicznego Kongresowego w ramach zaboru rosyjskiego, a grunta tej wsi, tak właściwie Gołębiów Wójtostwo, były w granice Radomia włączone w dwóch turach, w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym, a reszta w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku, kiedy powiększano administracyjnie, administracyjnie Radom. I tutaj, tak jak powiedziałem, o tej fabryce samochodów, którą tutaj w Radomiu planowano, planowano wybudować. Bo jeszcze zanim zacznę o tej fabryce mówić, tutaj zaraz obok przebiega linia kolejowa do, do Warszawy. Ta linia została wybudowana w ramach no, prac interwencyjnych, można powiedzieć, i w okresie wychodzenia Polski z wielkiego kryzysu gospodarczego, tego z przełomu lat dwudziestych, trzydziestych, który objął właściwie cały świat, no Polskę bardzo, bardzo doświadczył, bo Polska była krajem no, na, no, bardziej rolniczym niż przemysłowym, więc Więc takiemu państwu właśnie z taką strukturą gospodarczą było się bardzo trudno udźwignąć z tego. No i właśnie za przykładem amerykańskim rząd postanowił no, robić wielkie inwestycje państwowe, które w jakiś sposób rozładują bezrobocie. No i właśnie dzięki dwóm posłom radomskim, yy, którzy no, lobbowali w Warszawie za zabudową linii kolejowej z Radomia do, do Warszawy, bo wcześniej pociągi, no i żeby dojechać do Warszawy, trzeba było jeździć przez, przez Dęblin do Warszawy i tamtędy koleją nadwiślańską na dworzec wschodni dzisiejszy. I właśnie jak powiedziałem, dwóm posłom radomskim, Michał Tadeusz Osiński i Józef Grzecznarowski. Dwaj panowie z dwóch przeciwnych obozów politycznych, jeden z B B W R-u, drugi socjalista, no ale obaj działali na rzecz, rzecz Radomia i im barwy polityczne w ogóle nie przeszkadzały. I linię tę rozpoczęto budować, no taka data dość symboliczna, bo dziewiętnastego marca, no czyje są wtedy imieniny dziewiętnastego marca? No Józefa, no i wtedy jest właśnie w Polsce wielki kult Józefa Piłsudskiego, on jeszcze wtedy żyje, to jest dziewiętnastego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku, w miejscu, gdzie y, odchodzi ta odnoga właśnie torów, prawda, od, od tych torów, które prowadzą do Dęblina. Tam odbyła się główna uroczystość, poświęcono taki pomnik właśnie, że w dniu imienin marszałka Piłsudskiego rozpoczyna się budowę linii, linii kolejowej do, do Warszawy. No i oczywiście tę linię dość szybko zaczęto budować, to jest tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci rok, bo już w listopadzie tysiąc dziewięćset, końcówka listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku tę linię oddano do użytku. Czyli niecałe, można powiedzieć, półtora roku, sto trzy kilometry linii kolejowej zostało wybudowane. A co się działo z tą linią kolejową, to pewnie Państwo wiedzą, prawda, jak się dojeżdżało do Warszawy, bo ta linia nigdy nie została właściwie do, do tej pory dokończona budowa, bo do Warki był cały czas jeden tor, który miano w przyszłości wybudować, no ale to się przeciągnęło ponad siedemdziesiąt lat, to, to miano. Jeszcze należy dodać, że tę linię w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, ja dobrze sobie przypominam, zelektryfikowano. No i już jest zelektryfikowana. I właśnie to, że tutaj jest blisko linia kolejowa i te tereny właśnie przed wojną to były głównie grunta orne, bo wieś była troszeczkę dalej. I oczywiście to, że Radom był w tym czasie, no, dynamicznie się rozwijał. Tutaj, prawda, był, to jest ten trójkąt bezpieczeństwa. Radom jest tym jednym też z miast, które należały do Centralnego Okręgu Przemysłowego. Tutaj planowano też właśnie, a czyli rozwijano te duże inwestycje przemysłowe, państwowe, tak jak fabryka tytoniowa, czy fabryka broni, czy fabryka masek przeciwgazowych, no ale oczywiście też inne inwestycje. Tutaj wśród takich inwestycji związanych z C O P-em to jest Budowa fabryki telefonów Ericssona na, na osiedlu nad Potokiem dzisiejszym. No i właśnie to bliskość linii kolejowej, ale także to, że no, władze miejskie sobie zdawały z tego sprawę, że ulokowanie jakiejś dużej inwestycji przemysłowej w mieście pozwoli w Radomiu rozładować kilka problemów. Przede wszystkim to, że zniknie bezrobocie. W Radomiu w tym czasie, no mieście ponad stutysięcznym, było prawie pięć tysięcy ludzi bez pracy, stale, stale bezrobotnych, no oczywiście jeszcze sezonowi, sezonowo bezrobotni związani, prawda, związane to było z tymi pracami sezonowymi, na przykład jak na budowie. No a poza tym taka inwestycja, potem przyszłe podatki pozwoli, że miasto no może wreszcie nie będzie miało deficytu budżetowego, bo jakby to Państwu powiedzieć, przychody Radomia w tym czasie wynosiły, no powiedzmy w trzydziestym ósmym roku prawie trzy miliony złotych, ówczesnych złotych, a wydatki miasta wynosiły dziesięć milionów. Więc trzeba było skądś, prawda, brać te siedem, siedem baniek na pokrycie, na pokrycie tego długu. No i pojawia się, no, przychodzi list, można tak powiedzieć, do magistratu radomskiego, datowany na dwudziestego pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego. Taki pan, inżynier, konstruktor Otto Kuczab z Bydgoszczy, proponuje właśnie w tym liście, że on jest konstruktorem takiego, wtedy to nazywano ludowego samochodu. Samochód, czyli taki, można powiedzieć, tani samochód osobowy dla, dla, no, powiedzmy, dla osoby, powiedzmy, urzędników przeciętnie zarabiających, jakichś, prawda, właścicieli mniejszych, mniejszych przedsiębiorstw, rzemieślników dobrze prosperujących, o nazwie Europa. On ma kapitał cztery miliony złotych, no i chciałby w Radomiu, jego ta spółka chciałby w Radomiu uruchomić fabrykę samochodów. No oczywiście wtedy prezydentem jest Józef Grzecznarowski. Grzecznarowski bardzo szybko się odpowiada na ten list, bo pierwszego października tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku doszło do spotkania się obu panów, pana Kuczaba i Józefa Grzecznarowskiego. Do końca nie wiemy, jak wyglądały, raczej jak przebiegały te rozmowy, bo się nie zachowa-, nie zachowały żadne, żadna notatka czy jakiś protokół sporządzony z, tej, z tego spotkania. No ale do tej inwestycji nie doszło, bo w tym czasie, no to trzeba powiedzieć, że do Radomia zgłosili się jeszcze kolejni przedsiębiorcy, już tym razem z Katowic. To była firma Wspólnota Interesów Górniczo-Hutniczych S A w Katowicach i oni zaproponowali, że tutaj w Radomiu są gotowi wybudować ogromną fabrykę samochodów, która no byłaby troszeczkę też montownią samochodów niemieckich, głównie tych takich marek jak B M W, Mercedes czy Steyr.
Żeby tutaj w Radomiu taka fabryka została, tylko jaką ma propozycję miasto. No i oczywiście Rada Miejska i Grzecznarowski stwierdzają, że oczywiście mają propozycję, że tutaj są gotowi no, udostępnić grunta pod taką inwestycję. Mało tego, miasto nie będzie pobierało żadnych opłat za media od tej firmy, za wodę, ścieki, prawda, przyłącza wszelakiego typu, czyli jeszcze no, przyłącza elektryczne i za to nie będzie żadnych. No i jeszcze jest miasto gotowe do wybudować drogi dojazdowe do, do takiej fabryki. No tutaj jeszcze trzeba powiedzieć, że w tym czasie Kielce też starały się o umiejscowienie takiej inwestycji, ale właśnie zaważyło to na tym, że Radom, dlaczego Radom wybrano? Bo te niskie, znaczy żadne opłaty za media przeważyły, no i przede wszystkim to bardzo dobre położenie Radomia. Na skrzyżowanie wtedy głów, nadal, prawda, głównych dróg takich tranzytowych, północ-południe, wschód-zachód, prawda, na Lublin, Lublin-Łódź trasa, no i mało tego, tak jak powiedziałem, wybudowanie tej linii kolejowej do Warszawy i tutaj, prawda, możliwość budowy bocznicy kolejowej. No ale pojawił się problem, bo tutaj trzeba powiedzieć, że te grunta w tym czasie, ta ulica właśnie dzisiejsza Kozienicka i ulica jedenastego listopada, wtedy nazywana Daleką, to była granica miasta, to była wieś tutaj. No i postanowiono, no oczywiście we władzach, prawda, wojewódzkich i rządowych, żeby te tereny bardzo szybko przyłączyć do miasta. Tutaj mówimy o powierzchni prawie sześćdziesięciu trzech hektarów. To jest bardzo dużo. Niektórzy, niektórzy liczą, że to jest mniej więcej wielkość dwustu czterdziestu kortów tenisowych obecnych, prawda. To jest, to jest, mówię, dzisiejsze właściwie trzy, dwa, dwa i pół osiedla radomskiego pod budowę tej fabryki. No jeszcze to zaważyło, że tutaj zrobiono odwierty geologiczne, że taka fabryka może tutaj być umiejscowiona. No i władze miejskie miały za zadanie po pierwsze wybudowanie tutaj dróg dojazdowych do, do tego, postarać się o to, żeby wykupić te grunta z rąk prywatnych i tutaj kancelaria byłego prezydenta Radomia Romana Szczawińskiego, adwokata, tutaj działała. On, jak, jak w wspomnieniach podawał, raczej w jakiejś wzmiance prasowej mówił, że pracował od, od ósmej do ósmej i nakłaniał właścicieli gruntów tutaj miejscowych, to była rozdrobniona bardzo struktura, żeby zgodzili się na sprzedaż tych gruntów. Jak powiedziałem, sześćdziesiąt dwa hektary, a im się udało chyba wykupić przez rok właśnie trzydziesty ósmy, trzydziesty dziewiąty, niecałe sześć. E, <laughs> więc to dość opornie szło.
Ale tak jak powiedziałem, że miasto tutaj wzięło na siebie, że wykupią te grunty i potem przekaże pod, pod budowę tej fabryki wieczystą dzierżawę. I jeszcze no, żelazo kuto póki gorące, bo dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku właśnie w kancelarii Romana Szczawińskiego zawiązała się spółka, właśnie w którą wchodziła właśnie ta górniczo-hutnicza e, wspólnota interesów. E, zawiązała się spółka pod nazwą e, Zakłady Wytwórcze Samochodów Wspólnota Interesów S A w Radomiu. I to jest właśnie ta fabryka, która w Radomiu miała, miała funkcjonować. I, I tutaj trzeba powiedzieć, jaka miała być wielkość produkcji. Liczono, że zaraz po wybudowaniu tego zakładu w pierwszym, w pierwszym roku pracę tutaj znajdzie pięć tysięcy ludzi. A bezrobocie w Radomiu, czyli to właściwie w Radomiu zniknie problem bezrobocia raz na zawsze. Druga sprawa, taka fabryka będzie produkowała sześć tysięcy samochodów osobowych rocznie i mało tego, i po pierwszym roku miała uruchomić jeszcze linię produkcyjną na, na konstrukcję samochodów e, takich do, no, ciężarowych albo ciągników do dział e, artyleryjskich w wielkości sześciuset właśnie e, sztuk produkcja. Więc e, taka no, ta, umiejscowienie takiego zakładu i wybudowanie, no można powiedzieć, zmieniłoby raz na zawsze w Radomiu po pierwsze strukturę przemysłu, bo tutaj byłby bardziej no, przemysł, który w Radomiu w tym czasie nie występował, oczywiście z branży metalowej, ale już więcej postawiony. Mało tego, spowodowałoby to zlikwidowanie bezrobocia, rozwój miasta, bo prawda, budowę, bo miasto jeszcze wzięło na siebie to, że jeszcze wybuduje osiedla dla robotników, więc prawdopodobnie tutaj, gdzie dzisiaj mamy osiedle nad potokiem, powstałoby duże osiedle przyfabryczne dla, dla tych pracowników. No ale oczywiście, tak jak powiedziałem, opór materii właśnie tutaj właścicieli gruntów, no i to, że i potem jeszcze spowodowało to wybuch wojny. No trzydziesty dziewiąty rok to właściwie jest z tygodnia na tydzień pogarszanie się stosunków dyplomatycznych między Polską a Niemcami, bo ta fabryka miała, tutaj miały być na, na, na początku być montowane samochody no, produkcji niemieckiej z komponentów produkowanych w Niemczech. No i po wybuchu wojny, no, można powiedzieć, majątek tej firmy został przejęty przez, przez Niemców i w czterdziestym bodajże pierwszym roku tę fabrykę, tą spółkę akcyjną właśnie, te zakłady samochodowe w Radomiu, Wspólnota Interesów, została wykreślona z rejestru handlowego spółek w Radomiu, a po wojnie już nie wrócono do koncepcji, koncepcji budowy fabryki samochodów w Radomiu. No i dopiero w latach siedemdziesiątych na tych terenach zaczęto budować osiedla, osiedla mieszkaniowe, mimo że grunty, no już wtedy zupełnie inny system prawny, prawda, można było łatwiej wywłaszczać pod wielkie inwestycje tutaj właścicieli, właścicieli gruntów. To więc dobrze, to teraz idziemy sobie. Tutaj, proszę Państwa, przejdziemy przez, tam przy klinie tak zwanym, przez pasy i na ulicę Struga już przejdziemy. Zapraszam.